Wow, dobra. Co? Dzień dobry, moi drodzy, witam, witam serdecznie, z tej strony Christian, a oto przed państwem kolejny odcinek z Sons of the Forest, od którego w sumie miałem odpocząć, ale ostatecznie wyszła dosyć szybka aktualizacja. Albo po prostu to ja się nie uwinąłem z podrzuceniem wam tego materiału dość wcześnie. No i krótko mówiąc, dzisiaj będziemy spędzać cały odcinek na zwiedzaniu tego, co jest nowego w Sons of the Forest, więc mam nadzieję, że wam się to spodoba. W aktualnym update'cie, który mamy tutaj u nas, parę rzeczy fajnych, mianowicie mamy mini bossa na stołówce, z tego co wiem. Mamy jeszcze w końcu dodane coś, co po prostu będzie cudowne dla mnie. Mianowicie mamy w końcu dodaną lotnię, więc nareszcie będę mógł sobie po prostu jakoś szybciej przemierzać przez te tutaj wszelkie miejscówki i naprawdę to mi mega pomoże. Mam nadzieję też, że tutaj jakieś zwyczajne mutanty też się znajdą, bo czemu by nie? Teraz ogólnie odpowiem, dlaczego nie było filmów przez ostatnie kilka dni. Nie było filmów mianowicie z tego powodu, to znaczy najwyżej nie było Sons of the Forest od razu po tym, po wyjściu. Mianowicie z tego powodu, że musiałem po prostu ogarnąć kompa swojego, bo mimo wszystko no, to jest najważniejsza moja rzecz, bo to w końcu dzięki niemu nagrywam to wszystko. No i krótko mówiąc, oddałem go do serwisu, bo parę rzeczy po prostu musiałem z nim ogarnąć i no, w zasadzie to tyle, no, co mam tutaj dużo mówić. Ogólnie dalej nie wiem, jak sprawa wygląda z Virginią, niby mam jej znacznik na mapie, ale tak naprawdę to nie wiem, czy ona jeszcze żyje, czy nie. Obstawiam, że bardziej nie. O rany, ja zapomniałem, żeby sobie tutaj ogarnąć. Ogólnie mam nadzieję, że ja idę w dobrym kierunku, bo chyba do tego bunkru się schodziło jakoś tak, tylko nie wiem, czy to jest właśnie w tym miejscu. Tutaj. Okej, nie wygląda jak zwyczajny bunkier, więc może akurat pierwszy strzał był najlepszy. Śmiem wątpić. Co jest? Uuu, ale dostał criticala. No, trudno, kolego. Ogólnie słyszałem też, że tutaj były bugfixy i na przykład mój trik z pomnażaniem, ile mi się chciało tych kłód za pomocą tego szafek, tam tych półek po prostu co robiłem, no został już naprawiony, więc po prostu nie mogę już więcej sobie w nieskończoność tych kłód robić. No i to nie jest nic fajnego, muszę przyznać. Aczkolwiek no sprawiedliwe. Chociaż aktualnie mówię. Nie wiem, ja prawdopodobnie jeszcze spróbuję, skoro mamy teraz ten glider, to budowanie wieży nie jest takim głupim pomysłem, by the way, sądzę. I też sądzę, że będzie dobrym pomysłem zbudowanie takiej wieży, aby w ogóle tym gliderem sobie polatać. Jestem ciekaw też, czy on działa na podobnej zasadzie jak w jedynce, bo ja w jedynce bardzo mało latałem gliderem, aczkolwiek muszę przyznać, że od czasu do czasu się udało mimo wszystko walnąć coś takiego, że no jakby to powiedzieć, jak wyskoczyłem z wieży, to nagle zacząłem lecieć tak w górę, że aż moi znajomi nie widzieli mnie na niebie w The Forestie, tylko po prostu widzieli sam napis, co nie? Oni nic nie widzieli wtedy. Ja też ich nie widziałem na dole, tylko same ich niki. A, i zapomniałem wspomnieć, by the way, z tego co wiem, usunęli także już tą opcję, że można było po prostu się przespać i cała zima po prostu znikała nagle, że kilka dni z rzędu można sobie spać. Nie, już teraz to ma po prostu cooldown jak w jedynce i no nie da się tego zrobić, więc aktualnie niby naprawili sporo rzeczy, ale tak naprawdę no to były takie rzeczy, które ułatwiały nam mega rozrywkę. Już blisko, już blisko. Sprawdzimy zaraz, czy to jest może ten. Miejmy nadzieję. Jezu! Skąd ona się drze? Oh shit! Biegnie za nami, biegnie za nami. Dobra, sprawdźmy, czy to może jest ta jaskinia teraz. Dobra, no nie wiem, czym w ogóle są spowodowane te ścinki teraz co jakiś czas, bo one mnie, uwierzcie, też denerwują i to dosyć mocno. Tak samo jak te nietoperze cholerne. Dobra, miejmy nadzieję, że to jest odpowiednie miejsce. Chyba. Nie jestem pewien na 100%, ale chyba tak to jest to miejsce. Mamy tutaj sporo tego jedzonka, więc o tyle fajnie. Wyłączmy radyjko, żeby nam tutaj nie przeszkadzało. Oho. Chyba znaleźliśmy już. Wow, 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 dobra, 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 dobra. Co?
Ja dostałem one-shota w tym momencie, moi drodzy, co nie? Ja się tego totalnie nie spodziewałem, co tu się aktualnie wydarzyło. O kurde, dobra. Już wiem w takim razie chyba, po co mi się przydadzą teraz te granaty. Musimy przeładować. Najlepiej będzie właśnie chyba jeśli będę tutaj się przed nimi krył, bo o, jednak oni mogą sobie stąd wyjść. Nie żyjesz? Wow! Jezu! Co jest? Jakie spinjitsu, kurde, typiara potrafi robić? Nie wiem, może połowy nie trafiłem. Ale nie jest źle. Wow! Bez kitu, typiara robi spinjitsu. Fuck. Dobra, przeładujmy sobie na wszelki wypadek. Jezu! Do wody, do wody. Ja stąd spadam. Ona mi połowę HP jednym atakiem wzięła. I to jeszcze w złotej zbroi. Gdzie złota zbroja powinna zmniejszać otrzymywane dla nas obrażenia. To ja podziękuję za takie coś. Ja tu się wrócę, ja się wyleczę po prostu. O rany, co jak co. W sensie, oni wyglądają w ogóle, nie wiem, no... Moim zdaniem dość normalnie, no po prostu jak tak, tacy ślepcy w sumie, tylko że w garniaczkach, co nie? Więc dla mnie to tam nie są aż tacy przeciwnicy najwyżej z widoku, jak oni wyglądają. No nie są ciężkimi przeciwnikami. Bo na przykład pierwszego już załatwiłem, co mnie w ogóle dziwi, bo myślałem, że będzie gorszym przeciwnikiem. Teraz tylko z nią się uporać, ale to z nią sądzę, że też jakoś tam się zaraz uda. Tylko trzeba zaczekać, aż ona tutaj, nie wiem, no chce się jej skoczyć. Ale jak ona zasuwa, Boże. A, będzie ciężko ją trafić. O! Dobra, walić to, biorę shotguna. Wow! Co? Widzimy się za chwilę. Dobra, moi drodzy, zmiana planów, mianowicie teraz, zamiast pójść prosto do tego bunkra, do tej stołówki, gdzie właśnie ma być ta walka, to mam lepszy pomysł. Zaraz powinniśmy chyba znaleźć glider i sobie tam po prostu polecimy, co nie? By zaoszczędzić sobie chodzenia i tym razem wykorzystam już wszystko, co mogę na nich, naprawdę. Spróbuję jak tylko mogę.
O, tu coś mamy, by the way. Jakieś obozowisko takie lekkie, czy coś w tym stylu. Możemy zapisać grę? Możemy zapisać grę. Ja jestem aktualnie naprawdę uradowany tym faktem, bo chociaż teraz jak sobie bym zginął znowu przy tych bossach, to... Uuu, no proszę, glider. Ulala, i teraz pytanie, jak się nim w zasadzie lata? Nie wiem, możemy zrobić jakiś... Aha. Możemy zrobić jakiś test, czy coś. O kurde. A i bez kitu my lecimy. Tylko wiecie, co jest najgorsze, że ja muszę się zawrócić, bo ja nie pamiętam dokładnie, gdzie to było. Ty, nareszcie mamy jakikolwiek sposób na szybsze przemieszczanie się niż po prostu łażenie po tym lesie. Kurde, ciągle na piechotę. No super, no linie lotnicze Kelvin, co nie? Tyle, że Kelvin tam został. O nie, jednak możemy patrzeć, gdzie my jesteśmy dokładnie. I lecimy w złym kierunku. No i lol, teraz chociaż widzę tak z wysoka, jak to wygląda. No, nawet nieźle, no muszę przyznać. Tylko najgorsze jest to, że glidera nie możemy wziąć ze sobą jakby. To jest porąbane, mi to pokazuje totalnie... W sensie... Pokazuje mi ten kierunek, w którym lecę. Jakbym leciał dobrze, a ja lecę wtedy w ocean, kuźwa. No to nie wiem, o co chodzi. Dobra, spróbujmy ich jeszcze raz pokonać, co nie? Nie wiem, co się stało, ale aktualnie oni dosłownie nie chcą do mnie tu i wyjść. No, coś się chyba zbugowało, bo naprawdę nie chcą do mnie tu i wyjść. No i w tym momencie nie mam bladego pojęcia, co ja mam tu zrobić. Przyszedłem tu tylko po to, żeby sobie się pobawić z tymi bossami. A aktualnie bossowie nie chcą do mnie wyjść. Dobra, spróbujmy zrobić tutaj save'usia, co nie? I dzięki temu, że zrobimy sobie tutaj save'usia, po prostu sobie na szybko zrestartuję grę, bo ja po prostu nie wiem, o co totalnie chodzi z tym, że ja nie mogę tutaj tego ogarnąć. No nareszcie wychodzą. Ale w takim razie spadam tutaj do wody, czym szybciej. Wow! Opak. Przeładować. No chodź, no śmiało. Wow, wow, wow. Dobra.
Ile jeszcze? Dobra, no to piarka mocna jest, muszę przyznać. Brak amunicji chyba. Ale to ja jestem taki dość przygotowany. Wow! Niech on tu podbije. Dobra. Gdzie to są granaty? Już? Fuck, nie, nie! Nie pomyślałem i za szybko wolnałem. Dobra, weź to rewolwer. Padnij! Chyba są pokonani w końcu. No i na tym był. Przyciski na tym, dobra. Czyli, że mamy już tych bossów z głowy, ale nie mówcie mi, że naprawdę te dwa bossy to po prostu, nie wiem, tacy ulepszeni ślepcy, tyle że w garniturach, no. To jest trochę zawiedzony aktualnie. Serio. No, spodziewałem się czegoś lepszego, po prostu. Ale dobra, poszukam czegoś tutaj, może jeszcze będzie. Bo raczej nic tutaj konkretnego nie widzę. Dobra, to wyjdziemy sobie drugą stroną po prostu, co nie? Co jest? Ale się zesrałem! O rany! Jak ja się teraz zesrałem, Boże, jak ja nagle usłyszałem to w krzakach. Jezu! O, nie tylko to nawet. Glider! Dobra, wedle moich obliczeń powinniśmy zaraz dotrzeć do celu. Więc fajnie. Trochę mnie... Oho, widziałem jakiś cień. No poważnie. Tu glider. To wcześniej tam u góry żeś się nie zacinał, a teraz nagle żeś się zaciął. O rany, dobra, teraz się trochę zasmuciłem. To w takim razie jeszcze chwilę nam zajmie dojście do celu. Dobra, udało się. Pokonaliśmy bossów i zdobyliśmy glider. Jestem aktualnie szczęśliwy, jak tylko mogę być. What the... Sarenka? Okej, okej. Kurde, to teraz wygląda, jakbym był jakimś Batmanem. No i fajnie. To w takim razie jeszcze sobie chwilę tutaj posiedzę, coś porobię. Jak będzie coś ciekawego, to wam po prostu pokażę. Chyba coś się zrąbało, skiepściło się coś.
Nie mogę się ruszyć. Fajnie. Marnowałem pociski, bo gra się zgliczowała. No, już tam latają. Aj, problem z nimi będzie niedługo. Możesz ty. Cała ekipa, co jest? Ale nie, nobody can match my power. Jezus Maria, czy ja właśnie zarąbałem chyba z 5 przed moim domem? Chodzia, chodzia. Dosłownie zostaję nowym Demon Slayerem, co nie? Nowy Tanjiro tutaj wlatuje. Właśnie, zapomniałem, teraz przecież da się już ogarniać te, jak to się nazywa? Żeby zamknąć drzwi na przykład. Wystarczy jeden patyk tam. Aha, czyli że to było już niedobre, czyli ja wrzuciłem niedobre te żarcie chyba. Dobra, to w takim razie patyk powinien być teraz dla nas. O. No. No i teraz już nam nie będą chodzić. Mniej więcej. Najwyżej nie powinni. Ale dobra, wieża obserwacyjna tak czy siak się przyda, więc... A możemy ją zbudować, czemu by nie? Dobra, to może najlepiej będzie w tym miejscu gdzieś. Tylko że... Aj, muszę to najpierw ściąć chyba. Postawmy to sobie ostatecznie tutaj. No i teraz zajmijmy się tym samym co zawsze, czyli zbieraniem drewna. Wszyscy na kupę, jelo. Jak ja już mam dosyć tego, jak oni w 10 przychodzą nagle i tak kozaczą, bo to już jest naprawdę słabe. No jeszcze jeden, no co chwila ktoś nowy. O, Kelvin! Siema. Jesz sobie, to akurat mam dla ciebie zadanie w takim razie. Zdobądź bale i uzupełnij pojemnik. Pojemniki. Najlepiej. Tak czekałem, aż tu przyjdziesz w końcu, żeby dać ci coś do roboty. Tak od serca, to nie, Kelvin. Wiem, jak bardzo lubisz tutaj pracować, co nie. Ja w ogóle chcę zrobić taki, nie wiem, wywalony wieżowiec, co nie? Którego oni mi najlepiej nie zniszczą. <laughs> Jeżeli byłoby fajnie. No i wtedy by chyba aż takiego problemu nie było, na przykład z używaniem tej lotni. To jest mój główny plan w sumie tutaj. Co jest? Deszcz, no nie. FPS-y spadają. Nie. Co ty robisz? A! Teraz rozumiem.
Zła samica, niedobra. Ale o dziwo przez dłuższy czas aktualnie mało tych przychodzi. Mało przychodzi jakichś kanibali, czy ogólnie mutantów. Więc z jednej strony to dobrze, z drugiej strony jestem aktualnie troszeczkę smutny, bo bym wolał mimo wszystko, aby jakieś tutaj od czasu do czasu przynajmniej zagrożenie przyszło, żeby się po prostu pobawić. Aktualnie to mimo wszystko fajnie się tak tworzy własny domek, wiadomo, aczkolwiek no fajnie było też w końcu powalczyć z kimś. I to nie tak, że musisz sam do niego lecieć, nie wiadomo ile, żeby z nim zawalczyć. Czy ktoś mi niszczy mój domek? Tak, ktoś mi kradnie kłodę. No za daleko to ty nie zalecisz raczej, moja droga. No, trochę tego drewna tu jest. O, i Virginia w końcu przyszła. Nareszcie się zjawiła. I mi wiewiórkę złapała, ale fajnie, nice. Dzięki, Virginia. Na tobie to ja zawsze mogę polegać. Na Kelvinie oczywiście też, ale nie. Chyba trochę mniej. Uuu, nice. O Jezu, tamci znowu tutaj chcą bić. Oho, zaczyna się. Wojna o ziemię. To wygra. No oczywiście, że Virginia, proste. Dobra, niech ona się zajmuje tymi mniejszymi przeciwnikami, bo ja naprawdę nie chcę na nich tracić czasu. Leż. W końcu w ciebie strzeliła, leż. Leż, powiedziałem. Leż, ja ci pomogę, Virginia, co nie? On zaraz pójdzie spać. O, o tym mówiłem. Nie próbuj. Jakiego heada ona strzela? Pięknie, Virginia, Boże. Ja jestem z niej totalnie dumny, co nie, w tym momencie. Ona jest dosłownie zajebista. Dobra, moi drodzy, wiecie co? Od jakiejś godziny już, kurde, tutaj siedzę. Zastanawiam się, co mam zrobić. Cześć, Virginia. I krótko mówiąc, nie mam już nic aktualnie do roboty. W sensie mogę jeszcze pójść znaleźć lornetkę, ale to jest o tyle nieopłacalne moim zdaniem, po prostu będziemy wiedzieć, co jest dalej, ale daleko byśmy musieli po nią iść, więc póki co wolałbym sobie to zostawić. Chyba w tym odcinku i tak sporo zrobiliśmy, bo troszeczkę rozbudowaliśmy tego nasz domek, taki piętrowy już. Plus dodatkowo jeszcze sobie ogarnęliśmy dwóch mini-bossów. Plus dodatkowo ogarnęliśmy sobie jeszcze glider, więc no wyszło całkiem, całkiem git moim zdaniem, co nie?
Też wam tam powiedziałem nieco na temat tych nowości, które aktualnie tutaj są, no i sądzę, że no, nawet żaden mutant tu nie przychodzi już, co nie? Jak, no dosłownie siedzę to już cały czas i ciągle buduję, to jedynie co tak co jakiś czas przychodzą kanibale i to jeszcze w taki sposób oni przychodzą, że nie wiem, wysyłają parę osób, nawet nie ma już tego dużego, co nie, żeby chociaż trochę było on wyzwaniem. Oni po prostu tutaj mają już totalnie wywalone, praktycznie nie przychodzą kanibale, aczkolwiek to czasami im się zdarzy. No mutanty, on to tak jak mówię, no to nie ma już praktycznie żadnego, więc nie chcę tutaj po prostu zanudzać was nie wiadomo czym oraz nie chcę po prostu sobie utrudniać montażu tego filmu, żeby nie trwał on ogólnie jakieś nie wiadomo ile, więc coś ja wam dziękuję w takim razie i widzimy się chyba w kolejnym odcinku z Sons of the Forest, co nie? Tam nie wiem, może się coś znajdzie w takim razie do roboty jeszcze, może nie, zobaczymy. Aczkolwiek też spodziewajcie się odcinków z Dead in the Water 2, więc cóż, ja wam jeszcze raz dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmach, co nie? Cześć!